Jeśli chodzi o mecz w Szczecinie, no to ja jestem zadowolony, że dzisiejszy potwierdził, że to była po prostu wpadka, wypadek. No, tak się zdarza czasami. Być może zaszkodziły nam te siedem jeden w finale Pucharu Polski. No ale już teraz tego nie odwrócimy. No, mieliśmy swoje szanse, nie wykorzystaliśmy w tamtym meczu. Na pewno mieliśmy przewagę, mieliśmy sytuacje bramkowe, a straciliśmy bramkę ze strzału z trzydziestu metrów. No i tak czasami w piłce jest. No, zapłaciliśmy trzy punkty nie nasze. Teraz musimy się mocno sprężać, żeby do końca rundy więcej punktów nie stracić, bo niestety, ale przy takim, przy takiej lidze no nie ma kiedy odrobić straty większej. Także już nic nie pozostaje, tylko grać swoje do końca i nie mieć więcej takich sytuacji jak ta sprzed tygodnia. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, to wydaje mi się, że zagraliśmy dobre spotkanie. Ten zespół z, z Łęcznej ja widziałem pierwszy raz, ale tam było naprawdę kilka ciekawych zawodniczek. Więc w całym przekroju całego meczu ta przewaga nasza była wyraźna. W drugiej połowie nawet jeszcze większa niż w pierwszej, bo zespół z Łęcznej jednak fizycznie też troszeczkę już odstawał. Ale zadowolony jestem z tego, że nie kontynuujemy złej pasy, tylko przełamaliśmy szybko i wróciliśmy do swojej normalnej gry i wierzę, że ona będzie w następnych meczach, a jutro losowanie Ligi Mistrzyń i wtedy będziemy pełni emocji rozważali, co dalej, co można zrobić, jak można to wszystko poukładać. Ale wierzę, że już teraz w lidze będzie spokój, że tamto nieszczęście ze Szczecina, w cudzysłowie oczywiście, bo są większe nieszczęścia, no, nauczy nas pokory, to po pierwsze, po drugie potrafimy wyciągnąć wnioski, że do każdego meczu trzeba podejść skoncentrowanych w stu procentach i kto wie, czy paradoksalnie nie, nie będzie dla nas korzystne, no każdy czas pokaże. I mamy mało czasu do Ligi Mistrzyń. Ja mówiłem, że będę eksperymentował i takie też eksperymenty czyniliśmy. W tamtym meczu to ustawienie w obronie pierwszej połowy było zupełnie trzy inne zawodniczki. Te dzisiaj zagrały dobrze, tamte zagrały fatalnie. Oprócz tego bardzo kiepska druga linia, gdzie zawodniczki środkowe Pożerska i Bojdowa, które nigdy nie grały w naszym ustawieniu i to też był nasz, że tak powiem w cudzysłowie, eksperyment, yy, też zagrały niedobrze. Przynajmniej ta pierwsza połowa w Szczecinie była słaba, druga była dużo lepsza, ale tak jak wspomniałem wcześniej, nie odrobiliśmy, dlatego ten mecz został przegrany. Natomiast dzisiaj uważam grę defensywną za zupełnie przyzwoitą. Środkowe, szczególnie Paulina Kawalec zagrała bardzo dobry mecz. Patrycja Pożerska się rozkręca wraz z upływem minut, więc w drugiej połowie też grała już bardzo dobrze. Także jest tutaj prognostyk, że to ustawienie jednak jest dużo lepsze od poprzedniego i będziemy pewnie go kontynuować w następnych spotkaniach aż do Ligi Mistrzów. Mam nadzieję, że już nikt nie nawali. <laughs> Przeczucie. Ja bym sobie życzył, żeby był rywal w naszym zasięgu, ale mam przeczucie, że wylosujemy mocniejszy zespół. Szczerze, Arsenal. <laughs>